W poprzednim odcinku.
Sergeant Harrison, Pathfinders, 101st.
Good to meet you, Sergeant. I'm Ramsey, 2nd Rangers. You boys seen any strange-looking rocket launchers around here?
Kurwa mać. Dobra, ja już idę. Wy sobie
Just down the road away.
What do these weapons look like?
gadajcie, ja mam was w dupie. Jedziemy dalej. No okej, jesteśmy znowu tutaj. Jest z nami umierający Tadeusz i jego kumpel Henryk. I naszym zadaniem teraz będzie się przedostanie do tego oto kościoła. Pewnie to będzie szalenie trudne zadanie. I Tadeusz, myślę, że już wie, co go czeka. Patrzcie, jak mu się Dobra, nieważne. I o właśnie. Cholera. Zdążę? Zdążyłem. Dobra. Henryk umarł. Okej. Padł. Padł. I Tadeusz też umarł. <clears throat> Jesteśmy sami. Jezu, ile naboi można wystrzelić w jednego kolesia, zanim zginie? No ile? Dziękuję bardzo. Okej. Idziemy do przodu. Wyciągaj Browninga gazem. Przeładuj, dopóki jest jeszcze taki w miarę spokój. Halo? Jest tu kto? Tam widziałem jednego. Okej, padł, padł. Jesteśmy sami, osamotnieni na polu bitwy. Jest tu kto? 15 naboi prosto w ptaszka. Ała. Ten pan już nie będzie miał dzieci.
Powiedzcie, że to był mój, a ja go zestrzeliłem. To nie był mój. Całe szczęście. Okej. Kościół oczyszczony. Przydałaby się jakaś apteczka, nie leży gdzieś tutaj? Nie, nie widzę. Cholera. Okej. Dokąd teraz? Tutaj nigdzie nie ma przejścia, tutaj nikogo nie widzę. Dobra, to idziemy tędy. Cholera, Tadeusz. Chuj z Henrykiem. Tadeusz. Mój kompanie, mój przyjacielu. Przecież my razem w przedszkolu sobie kutasy rysowaliśmy. <laughs> Ło. O, cicho. Widzę tą wyrzutnię. Oto Nebenbelfer. Nebelwerfer. Szybko do dołu. Cholera. Dobra, ten padł. Jeszcze tu jest jeden. Szybko. Tutaj do dołu. Do kogo oni strzelają? Ja pierdzielę. Znowu? Kurde, ja ledwo wejdę do leju. Wyjdę z leju, a oni już tutaj... Oni już tutaj łażą. Nie ma go. Dobra, wyciągnę ten. Spróbuję tam rzucić granat. Czy mi się uda? Trochę za nisko. Czemu siódemka? Ja nie chcę siódemki. Cholera. No zdychaj, Niemcze, ja pierdzielę. Kurde, i mam tylko 3. Dobra, ja zapiszę, bo nie mam... Nie mówcie mi. Jezu. Dobra, trochę spokojnie jest. Teraz zapiszę. Ja to podołam z tymi trzema. Ja to zrobię. Ja to zrobię. Mówię wam, że to zrobię. Ja jestem w stanie to zrobić.
Chwilunia. Jeszcze chwilka, jeszcze chwilka. Profesjonalizm pełną gębą. Profesjonalizm. Okej. Wracamy do gry. Szybko po apteczkę. Szybko, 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 szybko. Szybko. Nie trafi nas, nie trafi. Szybko. Ha. I już po tobie. Podłożona mina. Ktoś tu siedzi? Nie, nikogo nie widzę. Okej. F5. I naparzamy dalej. Cholera. Skąd? Kto? Gdzie? Kurde, znowu ich nie widzę. Tam jest, dobra. Padł. Dobra, pójdziemy tutaj górą. O Jezu! Kurde, 8. Wyciągnijmy snajpera. Kurde. Cholera, cholera. Ale dobra, dobra, jedziemy dalej. Teraz wyciągnijmy snajpera i naparzamy do tamtych. Jeden, drugi, trzy. Cholera. Na tego ostatniego zabrakło amunicji. Dobranoc. Jeszcze? Tam stoi. Okej. Jak ja tu mam przejść? A już wiem, którędy. Pusto. Tam biegnę. O Boże, skończyła mi się amunicja do Browninga. Wszedłem na minę, prawda? Jestem idiotą. Zginął? Zginął.
Ja pierdzielę. Ładuj to. Że też na hełmie mu się musiało zatrzymać. Dobra, padł. I kolega też padł. Okej. Tu są apteczki. Czy ja wejdę tutaj? Nie, nie wejdę tutaj. Sposobem, sposobem. Tylko sposobem. Okej. Tutaj. Cholera. Półtora magazynka. Tutaj też nie za ciekawie. Dobra, to trochę snajperką się pobawimy. Kurde, tutaj nie ma przejścia, no. Muszę i tak iść tędy. Tam jakoś się przeciskać. Cholera. Kurde. Gdzie jest ten koleś? Tutaj siedzi pan. Dobranoc. Biegnij, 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 biegnij. Cholera. Dajcie mi Ale to jest niezoptymalizowane. Kurna, dajcie mi przeładować chociaż.
Okej, tam ci padli? Padli. Cholera! Tutaj powinna być apteczka, co? Tak. Przynajmniej jedna. Dwie. Świetnie. Idziemy. Okej, nie żyje. Też leży. Okej. Tutaj pusto. Kto? Kurde, granatem? Serio? Okej, kolejny załatwiony. Kurde, tutaj nie będzie łatwo. Pusto. Załatwiony. Idziemy do przodu, idziemy do przodu. Żaden pierdzielony fryc nas nie pokona. Chyba że będę akurat przeładowywał. Pusto? Dobra, żadnych Niemców w zasięgu wzroku. Podkładamy. Raz. Dwa. I zaraz będzie trzeci. Tak. Załatwieni wszyscy. Pewnie teraz będą atakować, co? Tak myślę. Okej. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, mimo tych częstych faili. Liczę, że wam się podobało. Do zobaczenia następnym razem. Siemanko.